Dzień dobry i witam ze słonecznej Suwalszczyzny. W dzisiejszym odcinku pokażę jeden <laughs> trik, który stosując w swoich biznesach, bo stosujemy go w sumie w tej chwili w 3 firmach, pomaga nam budować produkty, a przy okazji nasi klienci nam za to płacą i przy okazji nie robimy agresywnej sprzedaży ani marketingu i przy okazji piszę sobie książkę, tak? Moi drodzy, piszę książkę, gdzie ludzie mi za to płacą, ja mam motywację, żeby to pisać i dodatkowo jeszcze nikt nie wie, że piszę książkę. Brzmi ekstremalnie abstrakcyjnie, natomiast tym się zajmiemy w dzisiejszym odcinku. A to za chwilę, bo parę osób pytało, aby pokazać to, co się dzieje tutaj na wsi, gdzie się też przeprowadziłem. Dosłownie parę szczegółów, ale nie za dużo. Od w sumie prawie 2 tygodni mieszkamy na wsi. Na wsi właśnie tutaj, gdzie jeszcze przez chwilę jest gospodarstwo, gdzie głównie hodujemy krowy, natomiast niedługo ich nie będzie i będziemy to całkowicie zmieniać. Mamy w tej chwili do dyspozycji około 18 hektarów, trawa, głównie trawa, taka do koszenia, zwykła zielona, nie inna. I będziemy w tym miejscu robić różne rzeczy. Jakie? Zostawmy to na razie w niespodziance, żeby za dużo nie zapeszać. Będziemy o tym wszystkim informować, więc jeżeli masz ochotę, bądź ze mną na tym vlogu, zasubskrybuj go. Będę cię zaprowadzał w różne miejsca, pokazując ci moje życie, ale przy okazji dzieląc się tym, co robimy w naszych firmach. W najbliższych tygodniach będziemy pracować nad tym. To w naszym lokalnym języku nazywa się piwnica. Nie taka piwnica jak w mieście, ale to nazywamy piwnica. Pewnie to ma jakąś inną nazwę, natomiast na Suwalszczyźnie mówimy na to piwnica. I to, właśnie to, co tutaj stoi, służyło dawniej nam, bo sam pamiętam jeszcze, jak przy tym pracowaliśmy, do tego, żeby tutaj składować buraki cukrowe, ziemniaki i innego rodzaju rzeczy. Jak widać, teraz to już jest zawalone, bo tego nikt nie używa. Natomiast dalej ta rzecz pełni jedną dobrą funkcję. 1959, niżej, niżej, bum. <laughs> To jest piwnica, gdzie jest cały rok dobra temperatura, około 8-10 stopni, więc będziemy tutaj w najbliższych czasach budować piwniczkę na żywność, na innego rodzaju rzeczy, więc mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawie. O, to jest ciekawostka, to są takie widły do wyjmowania buraków cukrowych. Pamiętam, że jeszcze używałem go nawet raz, miałem przykutą nogę właśnie takimi widłami. Dobra, wracamy do kwestii biznesów. Więc w swojej krótkiej historii budowania firm robiliśmy już różne rzeczy. Nasza firma Chmurowisko, która dalej działa, robi konsultacje, pisze aplikacje, głównie tworzymy różnego rodzaju w świecie IT. W akademii różnego rodzaju kursy, różnego rodzaju materiały informacyjne. Mazuko, kwestie dookoła długowieczności, Mazuko Finance, księgowość i nowe firmy, które powstają. Natomiast jeden model biznesowy, który to wszystko rozwalił na atomy. I po prostu ja jestem wielkim fanem tego modelu biznesowego. Nikt go nie używa, a Ja ostatnio się w nim zakochałem do granic możliwości. Do tego poziomu, że otworzyłem aż trzy takie produkty. Pierwszy z nich to trzy poziomy, gdzie jest mailing dotyczący mnie i moich przemyśleń a propos biznesu, bardziej dla fanów Mirka Burnejko. Druga rzecz to jest portal w minutę, gdzie pokazujemy najciekawsze informacje ze świata biznesu, marketingu i sprzedaży. W takich bardzo przyjemnych formach, czyli wyszukujemy te dane i potem wysyłamy po przerobieniu naszym odbiorcom. I kolejny to jest Cool Guys Capital, czyli nasz płatny mailing dotyczący finansów. Mój wspólnik w naszym funduszu inwestycyjnym, Mariusz Hojda, zbiera informacje, sam inwestuje, pokazuje, w co inwestuje, pokazuje, jak działa giełda w Stanach, jak działają giełdy w Polsce, co teraz wychodzi na rynek, więc mamy tego typu rzeczy. I teraz, no dobra Mirek, ale gdzie tu jest połączenie między tym, co mówisz, czyli płatnymi newsletterami, a pisaniem książki? Już tłumaczę. Dobrze, więc jak działają płatne newslettery? Płatne newslettery działają tak, że my wysyłamy naszym odbiorcom pewien zestaw informacji. Wysyłamy coś. Może to być coś, co znaleźliśmy, przeszukując wiele informacji w ciągu tygodnia. Może to być coś, co się dowiedzieliśmy od pewnych ludzi i potem my to układamy w bardzo fajną treść i wysyłamy ludziom. I teraz część osób za ułożenie wiedzy, przekazanie tej wiedzy, przede wszystkim jak spełnia jeden z trzech warunków, czyli pozwala zarobić więcej, pozwala oszczędzić więcej albo pozwala oszczędzić czas, to wtedy ludzie są w stanie za to zapłacić, za takie informacje. I ludzie są w stanie płacić na przykład 39 zł miesięcznie albo 390 zł rocznie. To są takie ceny standardowe, które widzimy w Polsce, bo w Polsce jest wiele tego typu płatnych newsletterów. Jednym z największych jest oczywiście Bartek Pucek i jego newsletter a propos startupów. Jest też Kasia Gorzędowska, która pisze o nieruchomościach. Jest też na przykład newsletter o spółkach akcyjnych dywidendowych i są moje newslettery, które budujemy. Sztuką powiązania tego z produktem jest to, że my, wysyłając pewnego rodzaju rzeczy co tydzień, po pierwsze zmuszamy siebie leciutko, żeby usiąść i zrobić bardzo małą rzecz. Czyli na przykład jeżeli nasza książka ma się składać z takich 50 maili, to wtedy my w każdym mailu wysyłamy pewne informacje, które potem w całości możemy dać na koniec dnia edytorowi. Edytor to wszystko ułoży w całość i wyjdzie z tego książka. Z drugiej strony my, jak na przykład piszemy newsletter w minutę, gdzie wysyłamy najlepsze rady a propos marketingu i sprzedaży, których używamy sami w naszych produktach. Dosłownie bierzemy te rady i wdrażamy w naszych firmach. Zbieramy te informacje najciekawsze, wyszukujemy, nasz zespół też wyszukuje te informacje, zbieramy w całość, wysyłamy i potem te wszystkie informacje lądują w naszej wielkiej bazie danych, która, uwaga, może też być dedykowanym produktem.
Znowu w Cool Guys Capital budujemy taki portal, gdzie też zbieramy różnego rodzaju informacje i teraz znowu jeszcze inny, ciekawszy model biznesowy, gdzie dołączamy naszych subskrybentów do tej platformy i ci nasi subskrybenci mogą też dodawać pewne wartościowe informacje, na przykład o inwestowaniu w obrazy, o inwestowaniu w luksusowe zegarki itd., itd. I wtedy te informacje są dostępne dla innych osób w tym projekcie. Więc znowu mail buduje nam społeczność i buduje nam produkt. I teraz nawet jeżeli nie mamy społeczności i nie mamy produktu, możemy wykorzystać płatny newsletter, żeby zbudować naszą społeczność i zbudować nasz produkt. Bo co z tego, że my napiszemy książkę, jak nie będziemy mieli tego komu sprzedać? A tak pisząc książkę, walidujemy każdego tygodnia, sprawdzamy, co zadziałało, czego ludzie potrzebują, każdego tygodnia. I co jest najciekawsze, my w ogóle nie sprzedajemy publicznie. Gdy wejdziemy na stronę 3poziom.pl w minutę Cool Guys Capital, nie ma tam guzika kup, takiego ogólnodostępnego. Można gdzieś tam znaleźć, ale nie ma, ponieważ my tak naprawdę oferujemy zapis na darmowy mail, który tak jest już super wartością i w środku maila jest możliwość rozszerzenia subskrypcji o większą, jeżeli ktoś ma ochotę. Nie zmuszamy nikogo, że hej, nie będziesz nic dostawać. Nie. Masz pewną część fajnych informacji, ale więcej dostępnej w wersji płatnej. I uwaga, uwaga, taką statystyką rynkową jest to, że od 2 do 10% osób zmienia swoją subskrypcję na płatną. Więc znowu masz 100 osób, 2, 10 osób zmieni na wersję płatną. Mega ciekawy element jako dodatek do obecnego biznesu, albo jeżeli ktoś startuje, idealna rzecz. Nie musimy pokazywać swojej twarzy, nie musimy nawet być ekspertem, bo co jest istotne, gdy tworzymy nawet kurs online, to świat trochę od nas oczekuje takiej troszeczkę chociaż zbudowanej marki osobistej, trochę takiego obrazu przynajmniej eksperta. Pisząc maile po prostu robimy bardzo dobry research i uczymy się to fajnie opisywać, żeby ludziom się podobało, ludzie to czytali i mieli z tego wartość. I teraz tak, jeżeli to oglądasz we wtorek, to dzisiaj wieczorem, link jest też pod spodem, widać na ekranie, prowadzę takie spotkanie live, wykład live, nie wiem jak to nazwać, gdzie będę przechodził przez 25 płatnych mailingów, żeby pokazać ludziom, co można zrobić. Pokażę na przykład mailing, który ma 20 milionów przychodów, dolarów rocznie i jest pisany przez jedną osobę. Pokażę też mailing, który jest zrobiony tak, że w wersji darmowej jest wysyłane pytanie, a w wersji płatnej również odpowiedź. I różnego rodzaju ciekawe kombinacje, plus pokażę, jak to jest u mnie zrobione, pokażę, jakie narzędzia są na polskim rynku, więc powinno być ekstremalnie ciekawe. Więc jeżeli masz ochotę o tym posłuchać, wydaje mi się, że to jest jedno z lepszych miejsc, które można u siebie zrobić. Widzę, co się dzieje na rynku w Stanach, jeżeli chodzi o płatne newslettery, u nas w Polsce to dopiero raczkuje i za chwilę to wybuchnie, więc warto zobaczyć, jakie w ogóle mamy możliwości. Więc jeżeli to Cię interesuje, link na ekranie albo link poniżej wideo, a jeżeli już jest po wtorku, to jest dostęp do nagrania, które można obejrzeć. Mam taką przynajmniej nadzieję. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy odcinek. Powodzenia, mam nadzieję, w pisaniu Twoich książek albo tworzeniu innych produktów.
I mam nadzieję, widzimy się o godzinie 20, jeżeli to oglądasz, tego samego dnia. Jeżeli nie, to zapewne jak klikniesz ten link poniżej, przeniesie cię to do nagrania właśnie tego wideo, które się odbywało live. Dziękuję i do zobaczenia za kilka dni. Pa!